Uła! CS nie odpalił się w zaufanym trybie. Co to może oznaczać? Czyżbym włączał sobie cheaty? A może po prostu nagrywam? Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Konanek. Dzisiaj zrobimy sobie nadzór, tak wyczekiwany przez wielu, zawsze w niedzielę. No, prawie zawsze. <laughs> Staram się przynajmniej, żeby był zawsze w niedzielę i zawsze o tej samej porze, ale wiadomo, czasami nie wyjdzie. Ale w tą niedzielę wychodzi na czas. Aż sam jestem dumny z siebie, wiecie? W każdym razie, ostatnie demko to była jakaś porażka, znaczy ostatni filmik to była jakaś porażka, jeżeli chodzi o cheaterów. Zobaczymy, co będzie tutaj. Zaczynamy Office'em. Nie wróży to dobrze, <laughs> ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Naprawdę wierzę, że cheaterzy sobie odpuszczą z CS-em. Ale wierzyć to ja sobie mogę, prawda? Ja pierdzielę. No i moi drodzy, znowu cheater. Dobra, widzimy się, jak to przewinę. A, moi drodzy, moi drodzy. Oczywiste. Oczywiste. Nie wiem i nie wiem. I tym pięknym sposobem czekamy na kolejne demko. No dobrze, moi drodzy, mamy kolejne demko, już je pobieram. I powiem wam, że ten Trusted Mode trochę mnie irytuje, bo za każdym razem, kiedy próbuję włączyć Counter-Strike'a, to niestety słyszę dźwięk błędu Windowsa i nie włącza się gra, muszę jeszcze raz ją potem włączyć i dostaję to okno z powiadomieniem, że niestety CS nie mógł odpalić się w zaufanym trybie. Serio. Dobra, nieważne. A, znowu Office. Oby nie było tak samo jak przed chwilą. Oby. Ja pierdzielę. Czy wy to widzicie? Mnie zastanawia, co tacy ludzie sobie w ogóle myślą. No aż nie wiem, co mam zrobić. Dobra, ja to przewijam i widzimy się przy ocenie. No dobra, oczywiste, oczywiste, nie wiem. I po raz kolejny nie wiem, prześlij werdykt. Czekamy na kolejne demko, moi drodzy. <laughs> Moi drodzy, mamy kolejne demko, już pobieram. Ciekawe, czy będzie trzeci raz Office. Mirage. A już mogłoby być trzy razy na tak, trzy razy na Office. Ciekawe, co tutaj zobaczymy. Och, wreszcie nie patrzy się w ziemię po raz pierwszy.
Ale pan podejrzany. 12 zabójstw, jedna śmierć w 6 rundach. Nam się nie wgrało dokładnie wszystko. No, zdecydowanie prowadzi, chociaż jeszcze jest Czapla w jego drużynie, któremu ustępuje tylko dwoma zabójstwami. Także zobaczymy, co ten nasz pan podejrzany robi. Bunny hop ładnie mu wychodzi. Dziwne zachowanie tego terrorysty. Ciekawe, czy pan podejrzany używa skryptu na bunny hopa, czy nie. A, no tutaj pewnie niechcący, ale dostał. Kurczę, trzech terrorystów stoi na respawnie. A, dobra, nasz pan podejrzany ma aima. No to też go zgłosimy ze skrypt na bunny hopa. Wallhacka też ma. Także, moi drodzy, złapaliśmy combo, można <laughs> powiedzieć. Bo ma absolutnie wszystko, co można mieć. Tylko jeszcze nie ma spinbota w sumie. Ale to wiecie, o co mi chodzi, tak? Że trzy z tych opcji do zaznaczenia przy ocenie będą już na tak. Ciekawe tylko, czy umyślne przeszkadzanie też będzie. Ciekawy mecz, nie powiem. Dobra, wiecie co, moi drodzy, ja myślę, że nie ma sensu patrzeć na to, bo już wiadomo, że ten facet cheatuje. A tylko dwóch terrorystów tak naprawdę biega i próbuje kogoś zabić. Nie wiem, czy jest sens na to patrzeć. Myślę, że możemy dać sobie z tym spokój. Także ja to przewinę i widzimy się przy ocenie. No dobrze, moi drodzy. Oczywiste. Oczywiste. Weźmiemy tutaj oczywiste, a tutaj niewystarczające. Moi drodzy, ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Co wam mogę powiedzieć? Jutro powinien ukazać się kolejny odcinek z Resident Evila. Z tym, że nie wiem, jak będzie w tym tygodniu, bo myślę, czy by się nie przenieść na taki tryb, że poniedziałki, środy i piątki Resident Evil i gdzieś tam we wtorek albo w czwartek Project Cars, albo 2 dni na Residenta, 2 na Project Cars. Zobaczę po prostu, jak wam się to będzie podobało. No i wiadomo, niedziela zarezerwowana na Overwatchika. I teraz tak, mam do was ogromną prośbę. Jeżeli chcecie mieć więcej demek, to dajcie po prostu więcej łapek. Zrobimy tak, że ile dacie łapek pod tym odcinkiem, tyle ja zrobię demek w następnym Overwatchu. A do tego czasu żegnam się z wami bardzo ciepło i do zobaczenia. Hej!